Witam wszystkich serdecznie, z tej strony mister Dejwid, a dzisiaj zaczniemy czwarty odcinek Życia na Krawędzi. Um, naprawiłem już y, to Lamborghini, które ukradłem w tamtym odcinku. Stwierdziłem, że je naprawimy i sprzedamy. Nie chcę tego samochodu mieć. Y, Zostawiłem je odpalone, w sumie sam nie wiem czemu, ale sami widzicie, bardzo fajny ten samochód jest. No, postaramy się go sprzedać, gdzieś go tutaj skitram, przykryję go pewnie czymś, żeby nikt go... Tak go tu skitram pod same tutaj bramy, znaczy pod same mury. Okej, schowaliśmy samochód. W dzisiejszym odcinku na pewno jeszcze będziemy mieli... Będę chciał znaleźć Richarda, bo w sumie nie widziałem go dosyć długo. Jakiś motor rozwalony, nie wiem dlaczego on tu jest. Swoim samochodem przeparkuję tam bardziej, tak żeby mieć łatwy wyjazd. Niech ta brama się już zamknie. Okej. No więc postaramy się znaleźć na pewno... Kur... To się zamknie? O, dobra. Postaramy się na pewno znaleźć Richarda, bo nie wiemy, nie wiem, co się w ogóle z nim dzieje. Eee, taki jeden z, z planów na ten odcinek. Więc w sumie zaraz wsiadamy w auto i śmigamy. Dobra, więc pomału będziemy... Co p***a? Słucham cię. O co chodzi?
No, witam. E, pieniądze już są przesłane. Zobacz sobie na konto. Wentylator mówi, że bardzo dobrze się spisałeś i ma dla ciebie nowe zadania.
Jakie to jest zadanie?
Zlecenie zabójstwa.
Wszystko jest w tej kopercie, mam rozumieć? Mhm.
Tak jest. Tam wszystko podane.
Okej, okej. To zajmę się tym jak najszybciej, postaram się tym zająć.
Dobrze, tylko bez świadków i niczego nie sp... Uważaj na siebie.
Tak. Kurwa, sami widzieliście. Chłop mi rozjebał auto. Sami widzieliście, że przyszedł do nas, więc pojedziemy po broń. Yy, I do, do domu pojedziemy po broń, weźmiemy sobie broń i sprawdzimy, co jest w tej kopercie. Dobra, podjechałem do swojego domu, wziąłem bronie, bronie jakieś, w samochodzie mam snajperkę, karabin, a stąd wziąłem tylko pistolet z tłumikiem i tłumiki do karabinu i snajperki. Więc teraz zaraz otworzymy tą kopertę i się dowiemy, co mamy w ogóle zrobić. Dowiedziałem się, że ten cel jest jakimś gangsterem, który zatruwa, zatruwa życie wentylatorowi, więc udamy się tam szybko, jest na Vespucci. Ym... Postaramy się go odwalić.
Staramy się go odwalić. Wezmę sobie jakiś pistolet. Ten bojowy. Podjadę, zabiję i odjadę źle. Chyba że wejdę na dach jakiś. Może ze snajperki coś. Jakiś tutaj sneaky piki akcja. Dobra, robimy sneaky piki akcję. Tam jest z tłumikiem, co nie? Bez tłumika jest. Muszę zlokalizować. Dobra, ciul, pistolet. Zaufam sobie, że go trafię. Tam widzę go. Cholera, chciałbym mu trafić głowę. No umrzyj. Can you... Zdechnij! Zaraz wezmę tą snajperkę. Dobra. Zawijam. Ty, babeczka, też nic nie widziałaś. Bez świadków. Ma być, sorry. Chowam się do swojego bagażnika, którą tam zabiłem. Chopa zostawiłem. Tak gdzieś tam w krzakach leżał, więc raczej go nie znajdą. Mm. A ją wolę zabrać, bo jednak ona tutaj, kurwa, to... Jakby ją na środku ulicy znaleźli, to by był lekki przypał. Więc jedziemy ją gdzieś tam na tamę wyrzucić. I... Żeby się pozbyć ciała, gdzieś tam wodę rzucę to ciało. Okej, więc wracamy sobie już, wywaliliśmy tą babkę do tego. Wracamy na ośkę. Jestem ciekaw, ile dostanę pieniędzy ym, z tego, z tej misji. Sami też słyszeliście, na początku odcinka dostałem aż sto pięćdziesiąt tysięcy od, yy, za tą misję wydostania norki. I w sumie... Ej, ja coś w ogóle... Słyszałem, że tam niedaleko szkoły się kręcą, kręci się dealer. Więc może tam ukradłem jakąś marihuanę ostatnio. Więc może mu coś opchnę. Co, poparkuję tu furą. Tam ktoś stoi, widzę, widzę. Dobra, przechodzę przez płot. Ech, dobra. Tam widzę. To jest Ballas? No chyba kurwa nie. Daj mi tą moją pukaweczkę. To jest Ballas? Nie, dobra, kurwa. Ma podobną kurtkę. Siema mordo. Co ty mi tu marihuana od sztuki? No to trzydzieści jeden tysięcy dostaję. Nie. Jezu. trzy tysiące sto dwadzieścia za tą marihuanę dostaję, bo to jest od sztuki. Okej, okej. To w sumie tyle mi wystarczy. Dzięki. Jak będę miał to więcej, to przyjdę do ciebie. Dobra, więc jedziemy do domu, czekamy na jakieś może następne zlecenia. Jeszcze się tu chwilę może pokręcę.
Czy nikt nic nie widział? W sensie nie widział może Richarda gdzieś? Bro, bro. Pukaweczkę przejdę się po tej dzielnicy tutaj. Um, widzę jakieś dwie panie lekkich obyczajów. Przejdę się tutaj. Może coś przeszukują. Może, może tutaj tfu, przeszukuję, tylko szukam, szukam, poszukam tutaj go. O, jest jakiś zielony. Yo, yo. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Ja pierdzielę. Fuck. Są fioletowi przebrani za zielonych. Co jest grane? Co jest grane? Oni go pewnie porwali. Dostał? Ła. Ile tu jest? Ty, ale jestem z wami! To był fioletowy! Wiedziałem. No nie mam cięższej broni niż pistolet. Houdini. Za co policja? Przecież... Ja pierdzielę. Ła. Ła, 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 ła. Dostał? Dostał głowę? Jak tu jeszcze jest? Biegnie coś? Mam cię, śmieciu denty. Gdzieś się podszywał za zielonych pecie. Ja pierdzielę. Co jest grane? No ja tu... Chyba wiedziałem, że tak będzie. Dwóch zostało, dwóch zostało. Jeden ostatni? Tu, dobra. No to już wiem, o co tu chodzi. Porwali go. Zieloni, znaczy, tfu. Porwali go i to tutaj zrobili kur... tego. Fioletowi się przebrali i zrobili se kurwa tego. Za zielonych się przebrali. I fajne to są bronie. Tą broń bym w sumie przygarnął. Pokaż mi ją. Mm. Fajna, fajna. Zabieram ją do domu. Jezus Maria, mogłem tu zginąć. Otarłem się o śmierć teraz w sumie. Nie patrząc, ale broń fajna, broń. Taka kurwa do strzelania idealna. U, tu, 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 zobaczmy, co strzela. Fajnie to strzela, dobra. Więc idziemy do domu z tą bronią. Jeszcze poszukamy, no najprawdopodobniej dowiedziałem się w sumie od nich, że oni zawinęli Richarda, więc trochę niemiło. Jeśli nie kłamali. Ale tego to się nie spodziewałem.
Dobra, wracamy do domu. W domu to ja ten się opatrywał od tych strzałów. Jeszcze w sumie chyba coś zrobił. Ale okej. Jeszcze przed tym, jak wyszliśmy do domu, dostałem wiadomość od wentylatora, że yy, dobra wykonana robota, że dobrze wykonałem robotę i dostałem kolejne pięćdziesiąt tysięcy. Więc w sumie taktyczny łyk piwa. Idziemy w kimę w sumie, bo jest koło chyba dwunastej? Jeśli mi się wydaje, nastawię sobie gdzieś na dwudziestą drugą, bo tam za dwie godziny będę jechał. Która jest godzina? No, nawet nie dwunasta, jest dziewiąta. No, ja postać nie spała całą noc, bo naprawiała samochód. Szybko sobie to ściągnę. I moja postać idzie w kimę, ustawię sam tym budziku tutaj, żeby wstać na dwudziestą drugą, dwudziestą pierwszą jakoś. I pojedziemy do Human Labs. Wstała się, ubrała, zatynkowaliśmy sobie furę przy okazji. Jedziemy już do Human Labs, bo jest godzina dwudziesta trzecia, yy, więc musimy tam zdążyć w godzinę się wyrobić do tego Human Labs, bo tam na nas czeka yy, wentylator, z, do którym musimy porozmawiać. Więc śmigamy do niego. Zostało nam, o Jezus, osiem kilometrów, więc zobaczymy się na miejscu. Okej, dojeżdżamy już do Human Labs, jak nam kazano. Yy, jesteśmy nieco, no ponad kilometr od celu, już niecały. dziewięćset metrów nam zostało, więc śmigamy sobie. I o kurwa, mi się wyjął z tego. Ja mogę tak jeździć, mi, ja sobie pozwalam. Nie wiem, czy w sumie to był dobry pomysł, że to pojechałem swoim samochodem. Yy, ale no, już, dobra, jebać to. Dobra, jesteśmy na miejscu. Zajeżdżamy sobie gdzieś tutaj. Może być tutaj. I idziemy go szukać. Jeszcze sobie jakąś czapę założę. Okej, podjechaliśmy już pod, yy, pod Human Labsa. Założyłem tą czapkę, bo mi się bardzo podoba. I idziemy szukać yy, wentylatora. O, tam stoi. Witaj!
Witam.
No to co tam chciałeś ode mnie?
No, chciałem ci powiedzieć, że dobrze się spisałeś z tą robotą. No. I jeśli będziesz dalej się tak spisywał, będziesz posłużny, to będziesz dostał więcej takich robót.
Dobra, rozumiem cię. Świetnie. Co jest? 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 Stamtąd gdzie strzela!
Chowaj się. Chowaj się, chowaj się.
Do, do Buzzarda, do Buzzarda biegnij!
Jest, uciekamy, uciekamy do Buzzarda, do Buzzarda. Szybko, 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 ja prowadzę. Wsiadaj, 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 na faście, wsiadaj, wsiadaj!
Leć, leć, leć.
Ja lecę, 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 lecę.
Co to jest? F I B.
Nie wiem.
Strzelamy.
Cholera. Dobra, uciekamy, uciekamy.
Kamy. Kur...
Ja cię chwycam. Co tu się stało? Dobra, ucie gdzie, gdzie, uciekamy gdzieś, w, nie wiem, w, w pustynię.
No.
Na to lotnisko, na to lotnisko. Dobra. Widzowie, y, upuściliśmy, bardziej wentylator nas opuścił. Wyskoczył z helikoptera, żebym ja mógł go kryć przez jakiś czas. I teraz plan jest taki, że muszę gdzieś tu utopić... Muszę gdzieś utopić helikop- helipada. Dobra, postaramy się rozwalić go tutaj. Dobra, skaczemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Obróć się. Pięknie. No i lądujemy tutaj. Misja wykonana. Pięknie. Teraz szybko uciekamy do domu. Dobra, jesteśmy już na ośce. Czek, czek, halo, wentylator.
Halo, halo.
Yy, wysadziłem samolot tak jak kazałeś, zgubiłem ich, nie wiedzą gdzie jesteś ty i nie wiedzą kim była tajemnicza postać, która z tobą uciekła. Wszystko jest załatwione.
Mhm, to dobrze.
Dobra, żegnam. Bez odbioru. Okej, ściągamy y, teraz tą słuchaweczkę. Teraz się tylko modlić, żeby nikogo tu nie było. Zawinę sobie na szybko na chatę, zaparkowana szkole, nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale zawinę się na szybko na chatę. I chwilę się tu jeszcze pokręcę na tej dzielnicy, więc szybko się przebiorę w jakiś zielony strój, to tyle. Jeszcze się chwilę pokręcę. Widzowie, przebrałem się już w jakiś tutaj zielony strój, jakąś zieloną kurteczkę sobie założyłem. Odepniemy ją sobie. Yy. Dobra, może i tak być. Na pewno gdzieś tu się kręcą, tylko jeszcze o tym nie wiem. Przechodzimy się tutaj.
Samochody cały czas przyjeżdżają jakieś tak, pewnie oni. Ale wydam, że nie wiem, co się dzieje i se zajadę może. Postaram się przynajmniej zjechać bez żadnego szwanku do mojego... Bo nie chcę tu zostawiać fury. Bo problem w tym jest, że jeśli oni ją widzieli, to ja ją będę musiał przerobić. Na jakąś inną. W tym jest właśnie problem. Chyba za mną zawraca, chyba za mną zawraca. Jeśli tak, to jadę w tę alejkę i mnie zgubi. Nie jestem pewny, czy za mną zawrócił. A jeśli tak, to już mnie zgubił. Dobra, postaram się przerobić to auto w miarę, żeby nie było podejrzeń. Na pewno usunę to, co mam teraz na masce. I muszę się udać do mojego warsztatu, żeby naprawić tę tylnią lampę, która jest zbita. Nawet nie wiem, kiedy ją zbiłem w sumie. Więc jedziemy. Szybko zmienię auto na jakieś inne. I się przejedziemy tam jeszcze raz, bo ja właśnie nie jestem pewny, czy oni tego auta tam nie widzieli. Poprosiłem mojego znajomego, żeby właśnie mi je dostarczył, ale właśnie ja się tego obawiam, że oni widzieli to auto, więc zajeżdżamy tutaj. I przerobimy to auto. Przykryję je szybko, więc zobaczymy się, jak na... przerobię to auto. Jest skończony. Zrobiłem go totalnie inaczej. Znaczy, no może nie totalnie, usunąłem to z maski. No klatka została, no bo nie mam fotela. Fotel musi taki zostać, jak tam jest. Ale tak naprawdę już no nie jest ten sam. Rejestrację chyba bodajże też zmieniłem, ale nie jestem pewny. Typ rejestracji zmienię, to jest na pewno. Dobra, więc ja idę skitrać te części i jedziemy na Forum Drive. Tak, słucham. Czego potrzeba?
E, F, e, F B I Anthony Wilson, e, kontrola.
Dobrze, dobrze.
E, proszę,
Czego potrzeba?
e, proszę pana, nie słyszał pan może o jakimś takim mm, człowieku o nazwie Wentylator?
Nie, nie słyszałem.
E, ostatnio mieliśmy, ostatnio mieliśmy akcję.
Się tu opra. To się usiądę.
Jestem. E, Ostatnio mieliśmy akcję, gdzie właśnie mieliśmy na niego, że tak powiem, no mieliśmy zasadzkę i tam mieliśmy też drugiego człowieka, którego zarejestrowaliśmy, niestety nie za bardzo wiedzieliśmy, kto to.
Mhm.
Niby są jakieś tam podejrzenia, ale to nieważne. I mieliśmy tutaj pościg po całym Los Santos, wszystkie jednostki policyjne, czy to N O S, czy to właśnie federalni. E, tutaj mieliśmy pościg. I czy nie słyszał pan jakichś, nie wiem, strzałów, wybuchów?
Nie, nic nie słyszałem, wie pan, no cały czas siedziałem sobie tutaj i naprawiałem auta.
Mhm. To jest pański warsztat?
Si. O, przepraszam.
E, mhm. E, a proszę o dokumenty osobiste. Proszę się wylegitymować.
Przepraszam bardzo.
Mhm. Dziękuję. Pan Ethan, tak?
Tak.
Ethan Smith. Mhm. E, ja sobie pana zobaczę w tym tutaj
W bazie danych, dobrze.
bazie danych. Dobra. Check, check. E, jest pan czysty. E, I to jest pański salon, tak?
Tak.
Mhm. A ma pan na niego papiery?
Mam.
Mhm, dobrze. E, dawno pan tutaj już urzęduje?
Z dwa lata będą.
Mhm. No to ładnie, interes się kręci, mówi pan.
Tak, dokładnie.
No dobra. E, jeszcze e, chciałbym przeszukać pański samochód. Tak wie pan, w razie kontroli, bo
Bez nakazu pan nic nie zrobi. Pan mi przyjdzie z nakazem, to
e, mamy, mamy akurat nakaz, proszę. Na wszystkie tutaj samochody, na wszystkie, na wszystkie kontrole pojazdu. Od najwyższej siedziby federalnych.
ma pan szczęście.
Co jest?
Miło było?
Cholera.
Dobra, przebrałem się już. Kazałem tu przyjechać temu ziomalowi, z którym robiłem napad. No. Siemano.
Siema. Co tam?
Słuchaj, ogólnie jest duży problem.
Jaki?
Bardzo dużo. E, najprawdopodobniej policja zna moje imię i nazwisko, więc trzeba będzie je zmienić. I mam do ciebie misję. Chcesz zarobić hajs?
Nie zgadnę. Napaść na komisariat coś?
Nie, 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 nie. Pojedziesz do jednego gościa, który w ogóle nie mieszka w Los Santos, polecisz. Um, I fajnie by było, jakbyś po prostu poprosił go, żeby zmienił mi imię i nazwisko. A najlepiej niech po prostu do mnie zadzwoni, bo nie wiem, nie odbiera ode mnie. Ja ci dam jego namiary, zaraz prześlę ci z komputera, poczekaj chwilę. Masz?
Y, No, no.
Dobra. Polecisz tam?
Tylko jest taka mała sprawa.
No.
A coś nie, nie, nie da tych, tych?
Jeśli nie da, to napisz mi es em es a.
Zabić, zastrzelić.
Postrasz go, że jeśli nie zrobi tego, to... No wie co, co się stanie najprawdopodobniej. Powiedz, że mu zapłacę, a tobie to również zapłacę. dwadzieścia pięć tysięcy ci wystarczy za tą robotę? Mogą być problemy, więc tak wiesz, dla ciebie po prostu ci dam.
trzydzieści?
Powiedz... Dobra, niech ci będzie to trzydzieści i mu też zapłacę trzydzieści za zmianę. No, trochę to kosztuje.
Dobra.
Dobra.
Gdzie?
No masz tam, musisz wylecieć z miasta. Wy, wynajmie ci helikopter. Znaczy samolot od mojego znajomego. Poproszę cię, żebyś...
O.
To jest mojego znajomego, więc nie zapłacę, ale po prostu tym polecisz, powiesz, że jesteś ode mnie.
Dobra.
Dobra, tyle chciałem. Jedź tam. Ja muszę stąd wyjechać w miarę bezpiecznie.
By...
No, bo jakiś ten stał.
Właśnie wiem, on mnie gonił. Bo w ogóle mam podmienione auto. Te, ogólnie te auta nie są moje, żeby nie było, nie? To nie jest moje wszystko. Moje jest to i ono jest podmienione. Poprosiłem znajomego, żeby postarał mi się ogarnąć ten sam samochód, bo nie chciałem to oddawać, on jest podmieniony, zrobiony jeden do jeden, tylko że bez, bez tego u góry.
Aha, dobra.
Dobra, tyle chciałem. Siema.
Dobra.
Jechał tam, znaczy już jedzie pomału. A my postaramy się tym Dodge'em wrócić w miarę bez szwanku do... na ulicę. Myślę, że w tym materiale to by było na tyle. Śledzimy jakiś motor chyba czarny. W następnym odcinku chyba postaramy się sprzedać... Yy, sprzedać to Lamborghini, bo ja nim jeździć nie będę. Jak sami widzieliście, garaż mojego znajomego jest przepełniony samochodami, no, które nie ukrywam, że chciałbym mieć. Ale no nie będę go specjalnie zabijał. Śledzi mnie ten chłop cały czas, ale dobra. Tylko tak się chce bawić? Nie, odjechał. Dobra. Wracamy na ośkę. Wiem, że to jest trochę ryzykowne, co robię, jadąc tym Dodge'em, bo jestem poszukiwany pewnie na wszystkich kanałach. Więc będę sobie musiał ogarnąć auto zastępcze na następnym odcinku, bo ja nie będę tym jeździł. Yy... Po prostu nie, nie chcę się narażać na to, że mnie zatrzyma policja. Więc ja poproszę tutaj mojego znajomego, żeby przechował mi tego Dodge'a. Podmienionego Dodge'a, jak sami słyszeliście tam, rozmawiałem. Oczywiście nie chciałem, nie chciałem go też tego, a że on mi ukradnie tego, ukradł tego Dodge'a, to tyle dla mnie wystarczy, więc on mi go schowa. Do zobaczenia w następnych filmach z tej serii. Przejeżdżam ten motocykl znowu. Wiecie co, ja sobie może wyciągnę broń. Perpanca sobie wyciągnę, jakby tu jednak chciał wparować. Dobra. Uchowam się do garażu. Słyszę go cały czas, ale w tym materiale to by było na tyle. Jednak nie. Dobra, chowam się tutaj. W tym materiale to by było na tyle, jak już mówiłem. Do następnych filmów z tej serii. Trzymajcie się. Cześć.